Burzliwe dzieje miasta wspomina przekazywana od pokoleń szesnastowieczna legenda. Dawno, dawno temu wodami mazurskich jezior władał król Sielaw. Ogromna ryba w złotej koronie na głowie, najsilniejszy i najsprytniejszy ze wszystkich stworzeń wodnych. Gdy rozpoczął się napływ rzeszy osadników na te tereny, na jeziorach zaroiło się od wielkich łodzi rybackich, których sieci wyciągały z toni ogromne ilości ryb. I wtedy to bogowie pruscy wezwali do siebie króla Sielaw i nakazali mu, aby zahamował nienasyconą chciwość ludzi. Król wypłynął na jeziora i rozpoczął swoją wojnę z rybakami. Wywracał łodzie, rozrywał sieci, a przestraszeni rybacy zaprzestali wypływania na połowy. Nastały ciężkie czasy dla mieszkańców Mikołajek. Głód zaczął zaglądać do ich domów, a wielu rybaków poszło szukać zajęcia tam, gdzie nie sięgała władza sielawowego króla. Wtedy to żona jednego z nich przypomniała sobie o starym pruskim zwyczaju składania ofiar dla przebłagania bogów. Gdy w ciemną, pochmurną noc w głębi puszczy złożyła ofiarę, na moment rozproszyły się chmury, a blask księżyca padł na kamień ofiarny, gdzie błysnęło małe żelazne kółko. Kobieta chwyciła je, zaniosła do domu i oddała mężowi. Mąż, który poza rybactwem parał się także kowalstwem, zabrał się zaraz do pracy. Przez długie tygodnie w tajemnicy wykuwał w swojej kuźni ogromną sieć z żelaznych kół. Gdy zakończył dzieło, wraz z synami wypłynął na jezioro i zarzucił sieć. Po paru chwilach woda rozkołysała się, białe bryzgi piany uniosły się w koło, w sieci szamotała się ogromna srebrna ryba z koroną na głowie. Ludzkim głosem poprosiła rybaka. Daruj mi życie, a w zamian za to sieci twoje napełnią się rybami, jak nigdy dotąd. Rybak zamocował sieć z królem Sielaw na mieliźnie i wyruszył na połów. Sieci rzeczywiście napełniły się, a sprytny rybak przypłynął do Mikołajek i sprzedał cały połów, otrzymując za każdą rybę srebrną monetę.
Następnego dnia zrobił to samo. Wieczorem rozochocony z mieszkiem pełnym monet poszedł do karczmy, gdzie przy piwie rozwiązał mu się język i wyjawił swoją tajemnicę. Nazajutrz, gdy tylko wzeszło słońce, na jezioro wypłynęły wszystkie mikołajskie łodzie i skierowały się na śniad ryby. Tam rybacy znaleźli miejsce, a na niej króla Sielaw. Przyciągnęli go do Mikołajek i zaczęli się zastanawiać, co zrobić ze zdobyczą. Wówczas król odezwał się ponownie ludzkim głosem. Darujcie mi życie, a obiecuję, że wasze połowy w moim królestwie będą zawsze obfite. Rybacy po naradzie postanowili darować życie władcy jezior, ale aby mieć go zawsze na oku, przytwierdzili go żelaznym łańcuchem do przęsła mostu.
Brawa, brawa!